Dawać brawa! Dawać brawa, kibice! Spokojnie, Natalka, powoli! Teraz już po asfalcie już tak zamykają.
Biegniemy. I tam pewnie w tej grupie pojawią się pewnie także i panie, bo tutaj jeżeli chodzi o rywalizację pań, to może dojść do sytuacji taka, że Nina Sabina będzie naciskać Monikę Jackiewicz i będzie tutaj z tej rywalizacji robił nam się dobry wynik. Czy to jest już Artur Olejarz i Monika? Za chwilę się, proszę Państwa, o tym przekonamy. A Monika tylko, nie wiem, jaki mają sposób porozumiewania się, tylko tam wolniej, szybciej i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa. Wszyscy głośno! Nikt mu nie pomoże. Kto mi dał skrzydła, kiedyś zapytał poeta. Kto da skrzydła Tomkowi, wy to złowicie. Tomek, czy słyszysz, jak kibice cię kochają? Czekamy tu na ciebie. Tak, ale tam już widzę chyba w perspektywie trasy kolejne pierwsze zawodniczki. No i kogoś my tu mamy, proszę Państwa. A więc Tomek Grycko miał 15 minut i 8. I prosimy o brawa. No właśnie, Artur Olejarz i Monika Jackiewicz. O nich mówimy. W gronie kolejne zawodniczki.
I Robert Piotr Hecik.
Właściwie od pierwszych metrów pan Tomek prowadzi, a więc można tylko podziwiać i bić brawo. Liczę na to, że te oklaski na placu zwycięstwa będą gorące i serdeczne. Przyda się liderowi to wsparcie bardzo, bardzo mocno. Wśród pań Monika Jackiewicz z dziesiątką na koszulce jest pierwsza, to rówieśniczka pana Tomka, biegaczka z Lubawy. W tej chwili liczne grono biegaczy przeplatane, można powiedzieć, takimi dłuższymi pauzami, ale przewaga lidera jest imponująca. Tomasz Grycko w tej chwili pewnie przebiega już mniej więcej w okolicach ulicy Staromiejskiej. My natomiast po 10 minutach od startu kibicujemy teraz bardzo licznej grupie zawodników w kolorowych koszulkach, reprezentantów Piły i okolic. Mamy też osoby z zagranicy, choć nie jest to tak liczne grono jak w poprzednich edycjach. Cieszymy się każdym zawodnikiem, każdą zawodniczką. W tej chwili słońce zaczyna grzać coraz mocniej, a ja widzę na horyzoncie osoby, które biegną z flagami z napisem godzina 30, a więc wszyscy ci, mniej więcej 200 osób, które biegną przed tymi flagami, to osoby, które być może będą finiszować szybciej niż po 90 minutach. Pozdrawiamy gorąco grupę, która właśnie teraz nas mija, grupa, która biegnie na godzinę 30. To tyle na teraz. Na razie liderami biegu Tomasz Grycko i Monika Jackiewicz. Do usłyszenia.
Tam pewnie w tej grupie pojawią się pewnie także i panie, bo tutaj jeżeli chodzi o rywalizację pań, to może dojść do sytuacji taka, że Nina Sawina będzie naciskać Monikę Jackiewicz i będzie tutaj z tej rywalizacji rodził nam się dobry wynik. Tomka do mety brawami! Tomek Grycko! Przewaga ponad 5 minut nad drugim zawodnikiem. Tomek Grycko, 1 godzina, 4 minuty i 45 sekund. Niesamowity wyczyn.
Przede wszystkim chciałem równo pobiec po 3:06, trochę jednak za szybko, pierwsza dycha. Lecz druga była też, nie, no tak 10 sekund wolniej niż pierwsza.
31 miałeś dokładnie chyba dychę.
30:47.
Mamy drugiego na mecie zawodnika i tym zawodnikiem, proszę Państwa, za chwilę Państwu przedstawię, mamy tak obszerną listę, że tutaj jest Grzegorz Kujawski. Grzegorz Kujawski, 1 godzina 11 minut i 3 sekundy. Powitajmy kolejnego zawodnika, Artur Jasiński, przed chwilą godzina 14:10. Monika, możesz? Krótka chwila. Gratulacje. Co chcesz powiedzieć kibicom?
Super trasa. Szkoda, że wiatru nie dało się zatrzymać, ale każdemu wiatr tak samo. Cieszę się, że tu poprawiłam życiówkę. No cóż chcieć więcej, no ale było zdrowie.
I kolejna dziewczyna, chyba druga, mam nadzieję, że nikt mi nie umknął, Walentyna Wieryckaja, Ukraina. Ta dziewczyna, prosimy o gorące brawa. To także ścisła czołówka dziewczyn w naszym biegu. I na mecie, proszę Państwa, 10. miejsce w rywalizacji pań w 30. półmaratonie Signify Piła wywalczyła reprezentantka Stachowcy Monika Kapera, Piła. Miejsce dziewiąte wywalczyła reprezentantka Rawicza Żaneta Sadowczyk, klub Arkadiusz Gardzielewski Running Team. Na miejscu ósmym metę minęła reprezentantka Pawłowski Athletic Training System Szczecinek Magdalena Kończa. Jako siódma na mecie zameldowała się reprezentantka Murowańca Iza Murawiec. Na miejscu szóstym metę minęła reprezentantka Prefbet Sonarol Monika Nawrot. I miejsce piąte Nina Sawina, Boruś, Białoruś. Na miejscu czwartym metę minęła reprezentantka Wrocławia Magdalena Pata z Akademia Biegania AZS Klub Uczelniany. Jako trzecia na mecie zameldowała się reprezentantka biegacza Józefa Noi Pęckowo Rozalia Gapska z czasem godzina 20 minut 53 sekundy. I na miejscu drugim metę minęła nieobecna w czasie ceremonii dekoracji Walentyna Biryckaja, Ukraina. Miejsce pierwsze MKL Szczecin. Czas 1 godzina 12 minut 50 sekund, czyli lepszy od poprzedniej życiówki o ponad 4 minuty Monika Jackiewicz. W jubileuszowym półmaratonie Signify Piła wywalczył Damian Kaletka, Trzcianka. Na miejscu dziewiątym metę minął Patryk Szanowski, Sport Team Bielawa. Na miejscu ósmym na mecie zameldował się reprezentant Poznania Marcin Backo, Kopi Kawiarnia. I miejsce siódme AZS Politechnika Opolska, Przemysław Chatys. Miejsce szóste, reprezentant Wielunia Artur Jasiński. Na miejscu piątym metę minął reprezentant MKL-u Szczecin Artur Olejarz, trener Moniki zwyciężczyni. Na miejscu czwartym na mecie zameldował się przedstawiciel Stowarzyszenia Maraton Dębno Łukasz Hryciuk. Miejsce trzecie Bydgoszcz Adrian Bednarek, czas 1 godzina 10 minut i 59 sekund. Miejsce drugie Grzegorz Kujawski, Puck, 1 godzina 10 minut 54 sekundy. I miejsce pierwsze po samotnym biegu z nowym rekordem 1 godzina 4 minuty 44 sekundy. Bliza Władysławowo Tomasz Grycko. Tomasz Grycko, Grzegorz Kujawski, Adrian Bednarek, Łukasz Hryciuk, Artur Olejarz, Artur Jasiński, Przemysław Chatys, Marcin Wacko, Patryk Szanowski i Damian Kaletka. Panowie, jeszcze wspólne zdjęcie, zawężamy skrzydła. Gorące brawa, 3, 2, 1. Dziękujemy, gratulujemy.
Matko, biegam od 2 lat. O. I dzisiaj to był mój pierwszy półmaraton w życiu. I czuję się, i jestem z Budzynia.
No ja biegam od 3 lat i jestem tutaj drugi raz, jest zarąbiście.
I od 2 lat biegam.
Super.
Jesteśmy Pilanki, jak co roku bierzemy udział z tytułu tego, że w zeszłym roku niestety były takie, a nie inne okoliczności. Bieg półmaratoński został przełożony, jubileuszowy 30 na ten rok. Bardzo się cieszymy.
Było super, atmosfera cudowna.
I na tyle. Jesteśmy zadowolone z wyniku, dałyśmy czadu i tyle. Wspaniała impreza. Rewelacja.
Biegam od 2011. No i fantastycznie się biegło, bo może Kamil, chodź tutaj do nas też. Bo to drugi bieg, jaki biegliśmy razem z bratem, a pierwszy taki prawdziwy bieg, nie w takich okolicznościach covidowych, jak to było w zeszłym roku, gdzie biegliśmy wirtualny bieg, uczestniczyliśmy w półmaratonie warszawskim, ale biegliśmy tutaj w Pile, więc tym bardziej, że to jest taki pierwszy nasz wspólny duży bieg, a do tego jubileuszowy.
Ja na końcu biegłam.
No i biegło się fantastycznie. Jesteśmy zmęczeni,
Ale szczęśliwi.
ale szczęśliwi, że dobiegliśmy.
Moje wrażenia z biegu? Dużo zakrętów. <laughs> To nie jest w linii prostej, nie można sobie tutaj żadnej życiówki zrobić. Ale jest trasa tak niesamowita, że pięknie jest. Bardzo mi się podobało i podejrzewam, że za parę lat wrócę tutaj na półmaraton.
Udało się dobiec, co najważniejsze.
Też jestem zadowolony, że udało mi się dobiec, cały i zdrowy.
Dzisiaj biegło się fantastycznie. Ważne, że biegliśmy i ważne, że biegamy przed. I ważnym jest też to, by biegać po takim biegu. To jest chyba najważniejsze, <laughs> aby mieć tyle siły, motywacji.
Ładnego spotkam, minę, albo mnie ktoś ładny minie. No i wesoło jest na trasie.
Nikogo nie musiałem zmuszać.
Przykład daję.
Tylko jak rodzice biegają, to i dzieci chcą biegać. Za przykładem.
I brat biega, także cała rodzina biega.
I brat, i szwagier, i...
A w ogóle jak się dzisiaj biegło?
Rewelacja, choć pogoda super, także super. Bardzo fajnie. Zmęczenie wychodzi.
Wygraliśmy bieg VIP-a. Jeszcze udało nam się wygrać jako małżeństwo bieg VIP-a.
Ja byłam pierwsza.
I ja byłem pierwszy.
Biegłam pierwszy raz i zawsze mi się marzyło i spełniłam dzisiaj swoje marzenie.
4 lata temu przypadkiem. Mam 53 lata. Dla zdrowia po operacji kolana zacząłem sobie biegać, żeby naprawić się. No i to wszystko. I tak biegam. Półmaratony, dyszki. A pochodzę z Kołobrzegu, mieszkam we Wronkach.
My z Bydgoszczy. Razem przyjechaliśmy tutaj dzisiaj z rana i biegamy tak, powiedzmy, amatorsko dla fanu i dla zdrowia.
Tak, no jesteśmy małżeństwem i biegamy tak w zasadzie od 8 lat.
Tak. No, po 2 latach pozwoliło nam tutaj zacząć takie podobne bieganie między ludźmi i liczymy, że za 3 tygodnie się spotkamy, tak jak teraz razem w Berlinie na maratonie już.
To ja zaczynam. Jestem Sara, jestem z Krakowa. Biegam półmaratony do korony półmaratonów Polski i było dzisiaj bardzo fajnie. Jestem bardzo zadowolona z organizacji i z całego biegu i mam nadzieję, że jeszcze tutaj zawitam.
Witam serdecznie, Krzysiek, ja jestem z Łodzi. Pierwszy raz tutaj na półmaratonie w Pile, w Philipsowym, więc też pozdrawiam wszystkich ziomków z pracy, bo pracuję w Philipsie. Zawody bardzo fajne, fajna przygoda i widzimy się na kolejnych zawodach, a też zbieram rezultaty do korony maratonów, półmaratonów. Dziękuję.
No, ja jestem z Murowanej Gośliny, koło Poznania.
I było super. Godzina 39, rekord. Fajnie zorganizowane, szkoda, że trochę pętelek, kręciołek było, ale ogólnie to pozytywne, nie było górek, więc super trasa. Polecam Piłę, jeśli chodzi o rekordy życiowe.
Pozdrawiamy wszystkich i zapraszamy za rok.
Research.